Dobrze, nie? Halo? Halo?
Ale kurde, się zajarali, kurwa, kilka lat. Jakąś dachą robili dziewczyny wchodzą.
Dobrze idzie, dobrze idzie. No, dużo lepiej.
Żeby nie zjebali tam tych zakrętów teraz.
On tu na pełnej piździe wychodzi, a ma tu kurwa właśnie ma problem. Trzeba mu wspomóc go.
Ale weź odejdź szopę.
Co? No, chuj, chuj. Zapierdalasz dobrze. Ładnie, o kurwa, o kurwa, o kurwa, zjebał, zjebał, ojejku, jejku, jest strata, ojejku, jejku. Ja pierdolę.
Jezu.
Ale dobrze, dobrze, jest wygrana, będzie wygrana, coś się dobrze idzie, dobrze idzie. Prosta, prosta, zapierdala, ale idzie, ale idzie. Ten to ma moc w tym maluchu, jest moc, jest, naprawdę. Pokazuje swoją moc cały czas na każdym zakręcie, na każdym prostym, proszę bardzo. Łuk.
Jaki komentator.
Proszę bardzo, wyjeżdża. Uwaga, i skręt, i dawaj, i dzida, i dzida, dawaj Maku, dawaj, dawaj, dawaj. Tu proszę, o troszeczkę poniosła, ale jedziemy dalej. Nie martwimy się. Tutaj ten biedny zakręt. Waha się przelewa, ale idzie, ale zapierdala. O matko, pięknie ściął, idealnie. Przyhamowanie. Ładnie, ładnie przy samym końcu przyhamował, ale dalej ciągnie, ciągnie. I prosta. Było zmienienie biegów i przyhamowanie, i bardzo ładnie strzał z tłumika, i dzida, i dzida, idzie, idzie. Kurwa, jak on to robi? Nie wierzę, nie wierzę, jak on to robi, jak można tak zapierdalać?
Ale co to oglądają?
To on wypierdala subaryny na czas tym maluchem. Wariat, wariat. I prościutka, bardzo długa, prosta.
Uwaga, zbliża się, zbliża się do mety. Zbliża się. Ile jeszcze okrążeń, bo nie liczyłem, takie emocje. Są jeszcze ile okrążeń? Jeszcze jedno okrążenie. Dawaj, dawaj, zapierdalaj. Pięknie, ostatnie okrążenie, Maku, nie spierdol. Jedzie, ale idzie. Jo, i poszedł. Ładnie przyciął, idealnie nawet, powiedział. Proszę bardzo, ale ja... O, ale patrz, kurwa, koni. Patrz. O połowę toru, równo połowa toru. Tak, tutaj kurwa oni tu kończy, oni... Jeszcze kawałeczek mają. Dawaj Maku, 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 dawaj, dawaj, Maku, dawaj, kurwa. Kurwa, tamten nie wyleciał, to chujowo, chujowo, bardzo chujowo. Bardzo, patrz, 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 patrz. Kurwa.
No dawaj, dawaj, dawaj!
Ja.